Dobra, Sandra odpisała ziomkowi. Twoja stara ci bije, Nikodem się uderzył, dlatego płacze. No i jelo, nie? Musieli to zrobić w śniegu. Macie w nagrodę.
Mieliśmy dzisiaj nagrywać y, czarka na dachu, aczkolwiek niestety przez złe warunki pogodowe to nam się nie udało. Korzystamy z warunków atmosferycznych, czyli ze śniegu i każdy z was wylosuje sobie po jednym zadaniu i będzie musiał je wykonać.
sto tysięcy łapek w górę i nagrywamy kolejny taki film w innych złych warunkach atmosferycznych. I
Czemu oni zawsze mówią sto tysięcy łapek, a nigdy tyle nie dostali?
wbijamy pół miliona subów do końca lutego, więc subujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie.
A, losujemy.
No podjebali mi piosenkę z intra, no to prawda.
Ej,
Ja pierdolę, chyba sobie żarty robicie.
Co masz?
Co jest? Daj z siebie zrobić bałwana ze śniegu.
Ależ to! Morsuj w rzece przez dziesięć sekund.
Najgorsze zadania ma zawsze, serio.
Morsowałem. Czy ja zawsze muszę mieć cholerne morsowanie?
Usiąść w wannie
No nie zawsze, pewnie pierwszy raz to masz, idioto.
śniegu na co najmniej minutę.
Trawę wszystkie
Morsowanie.
Usiąść w wannie pełnej śniegu na co najmniej minutę.
Trawę wszystkie
Trawę wszystkie
A co to za różnica, czy usiądziesz na śniegu na dworze, czy w wannie?
Śnieżne?
Nie ma opcji.
Wiedziałem, że
Nie ma opcji.
Nie ma opcji, a i tak to zrobi. Uwaga, co zrobi?
Rozbierz się, stań na środku i daj teamowi minutę, żeby rzucali w ciebie śnieżkami.
Zrób aniołka na śniegu w samej bieliźnie. No co was powaliło? Dlaczego w bieliźnie?
Cegła to bym
Ustawione. Dobra, teraz ja. Zrób lody ze śniegu.
Dlaczego w, w bieliźnie? No bo statystycznie można wywnioskować, że jesteś najbardziej atrakcyjna, więc a musicie ratować ten projekt, więc trzeba trzeba tutaj pana cyca pokazać, no. Co mogę powiedzieć?
Śniegu i zjedz je. To jest dla mnie idealne.
Przypnij się do samochodu i jeździ wokół ronda, ale na dupie?
To musisz sam ci zrobić.
Obok, wokół naszego ronda.
Tak, wokół naszego ronda, no.
Za niewykonanie zadania niestety trzeba wejść do rzeki i posiedzieć w niej dziesięć sekund.
Nie, nie.
To czekaj, on ma zadanie, że ma wejść do rzeki, posiedzieć dziesięć sekund, a jeśli tego nie wykona, to w, za karę ma wejść do rzeki i posiedzieć dziesięć sekund. Kto kurwa wam to wymyślał? Ja pierdolę.
Jakieś niewolnicze
Lilka to zrobi, Boże.
Ile?
O co chodzi?
dziesięć sekund.
Wszyscy mają jakieś zadanka, a ja co? Mam dokładnie takie same zadania, jak wszyscy mają karę! Fantastycznie! I co więcej,
Jak tego nie wykonasz, to musisz jeszcze raz to wykonać.
<laughs> muszę zrobić dokładnie to samo. Teraz będę mógł wtedy napisać: morsowałem.
Przy robieniu zdjęcia na Instagramie wywaliłem się na dupsko. Bardzo sobie obiłem kość ogonową i po prostu teraz za każdym razem, jak używam tych mięśni wokół kości ogonowej, czyli na przykład przy schylaniu się do wiązania butów, umieram z bólu. Ostry, musisz mi zawiązać buta, niestety.
Możemy tu zostać, jest tak zimno, Boże.
No widzimy się na pierwszym zadaniu, niestety moim, no.
Maciek będzie clickbaitem, także musi na końcu. <laughs> Wytrzymał w wodzie dziesięć sekund? Szok? Niedowierzanie? Nie wiem.
Ja tak strasznie bym chciała, żeby ten śnieg został na cały czas. I potem nagle jest lato, że nagle z dnia na dzień...
A ja nienawidzę śniegu, bo mi się kurwa samochód ślizga. I... No i tyle no, tyle mam do powiedzenia. A ogólnie byłem w serwisie B M W, bo wymieniałem klocki i chłop do mnie, yy, że opony z tyłu to ich ostatni sezon. Mówi, że tam na środku mają trzy milimetry, a, a po bokach pięć, czy tam cztery. A tak do niego patrzę, mówię, ale to jest ich pierwszy sezon. A on tak ze zrozumieniem patrzy, mówi, ale i ostatni. Ja też tak ze zrozumieniem zrobiłem. Ogólnie miałem te opony od listopada, czyli listopad, grudzień, styczeń. No, powiedzmy, że dwa miesiące. Dwa miesiące miałem te, te opony. A w międzyczasie ten samochód stał w warsztacie, kurwa, <laughs> trzy razy. Więc no. Co mogę powiedzieć, no. Oh. Jak tak ci powiedział, to znaczy, że na dużym ciśnieniu jeździsz. Chyba nie. Ile kosztowały? No nie wiem, opony, nie wiem ile. Ja za opony i za nowe felgi zapłaciłem dziesięć i pół tysiąca. Yy, znaczy one kosztowały osiemnaście, z tym, że dostałem zniżkę. O.
Przestaje być śnieg i na drugi dzień jest na przykład trzydzieści stopni. Moje marzenie.
Możemy zacząć, bo mi będzie zimno zaraz.
Bez zamulania!
Ktoś jej dał durszlak na głowę.
A jej dałem, bo każdy bałwan ma jakiś kapelusik.
Mówiłam, że strój mi się, bo się nie przepuszcza zimna, tylko mi w ręce zimno.
Jutro będzie.
To bałwan już chyba jest,
To jest bałwan!
Czemu?
Ale on się nie klei, ten śnieg, słuchajcie.
Tu masz miotłę, jak bałwany mają miotły.
Jak bałwan, tylko jak nie.
No nic, trudno. Mamy bałwanka w teamie.
Powiem tak, to ten kadr już nigdy nie zniknie z internetu, podejrzewam. Niedobrze.
Zaliczone. Dziękuję bardzo.
Przechodzimy do drugiej lokacji.
Każdy układa śnieżkę i daje mi ją do rożka i muszę wszystko zjeść. Nie, właśnie ja chcę dużo, właśnie ja chcę dużo. Pierdolę to. Znaczy...
O!
O, ła, ła, ła.
Jest pyszny, bo on jest truskawkowy, jest serio przepyszny.
Ale to się liże, nie? Lody się liże.
Nie, jest.
Nie, jest tak gryzie w zębach.
Gryzie w zębach, to jest najgorsze, to boli.
Fajnie jakby to się okazało, że Heniek tam nasikał z pierwszego teamu.
Nie, nie gryź.
To boli bardzo.
A zatem tak szczerze, tej Moniki nie musieli kurwa opierdalać, opierdalać śniegiem, bo ona sama w sobie jest bałwanem. Więc no.
Pyszne.
Nie rozumiem.
Moje zęby.
Dobre?
To jest obrzydliwe, to jest najobrzydliwsze.
Tak.
Wow! Ej, do, lody za darmo, tylko syrop trzeba płacić.
Ja bym chciała to spróbować! Serio.
Mózg jest bardzo mrożony. O nie.
Polać ci?
Mózg jest bardzo...
Ale to smakuje jakimś dymem, ten śnieg.
Pychotka, pychotka. Mm.
Resztę musisz wsadzić sobie w gacie, jak nie zjesz tego.
Co ty gadasz?
Jest, Maciek coś odpalił.
Tak, zaliczone. Gratulacje.
Brawo.
Obrzydliwe to było, ale... Przechodzimy do następnego zadania.
Dzień dobry kochani, to znowu ja, Patty i teraz jest moje zadanko, więc tak mam się rozebrać z tego, co słyszałam.
Czy wszyscy gotowi? Gotowi!
Trzy, dwa,
cztery!
Ej, to boli! Serio!
Ja muszę headshota trafić. Poszedł headshot ode mnie!
Mam nadzieję, że dobrze się bawicie ogólnie. Bo... Przechodzimy teraz do następnego zadania i mam nadzieję, że będzie mniej bolesne.
Moi drodzy, moje zadanko polega na tym, że mam tutaj trafić pięć celów. Yy, butelka, yy, ten baniak tam taki żółty, choinka.
Co za gówno zadanie.
yy, Bańka mydlana i, i, ta, i ta palma.
Trzy, dwa, jeden!
Start!
Ogniu!
No kur...
Nie! Słabo!
A,
prawie!
Lilusia.
Nie! Skakuję do rzeki.
Nie! Nie!
Fatalnie!
Dawaj!
No nie, to się
Dawaj choinkę, choinkę, dawaj, choinkę.
O nie, stary!
O no. O no,
Nie, za mocno.
Kurwa, jakie gówno.
Ale za mocno.
Nie wiem, chodzi!
Dajcie mu więcej
lata!
Śnie... On nie ma już śnieżek.
Dźwięk to będzie się ze mną maczał.
Dobra, widzimy się już.
Koniec czasu, koniec czasu, koniec czasu.
No ja nie umiem rzucać! Mi tak jest wstyd, ja tak nigdy nie rzucałem śnieżkami, się, nie wiem, nie wiem, mega.
Że czunia, tak?
Witam w mojej armii wodnych tytanów. Na końcu zobaczycie również Czarka.
Ale Czarek wygląda jak Poseidon, nie ma co.
To może przez te... To przez te rękawiczki. Dobra, widzimy się w następnym zadanku.
Więc teraz pora na moje zadanie, czyli mam bieliźnię, yy, przeczytałam bieliznę jako kostium kąpielowy, no bo no nie wiem, jakoś w kostiumie będzie lepiej, no bo śnieg to w sumie woda, więc...
Niech będzie. No w sumie.
Więc zrobić aniołka w śniegu w kostiumie kąpielowym, w sensie w bieliźnie, Boże święty, dobra, tak, mam pod tym płaszczem.
No to jest czar N B A, tylko może z rozgrywającym.
Pokaż im.
Ła, ła, ła.
Kurwa, jaka płaska. Mmm, dupcia, mmm.
Dawaj!
No
Raz, dwa, trzy, pyk!
Jaka opalona. Mm. Mm, dupka.
Ale ja tu noszę aniołek, aniołek jest bez głowy, nie?
Strasznie zimno.
Szanuję.
Strasznie zimno było, ale myślałam, że będzie gorzej. Dziękuję, dziękuję.
Teraz lecimy do mojego zadania. Witajcie w naszej łazience. Dzisiaj ja będę w niej leżał, a oni będą mnie zasypywać śniegiem.
Na twarz tylko!
Cztery.
Ale gówno zadanie.
Jezu, to mi się wywaliłbym, zabił się.
Nie chcę jednak tego challenge'u!
No, na rok wystarczy, nie?
Specjalnie to zrobiłaś.
W łóżeczku Karolka nasza piękna.
Oh shit.
O, i odczep się może teraz, co? O, jak... O, idealnie!
Ale te rury prawie wywaliło z korzeniami.
Dobrze, więc teraz przechodzimy do następnego challenge'u, gdzie będę... Nie wiem jeszcze co robić, ale coś będę. Stresuję się tak szczerze mówiąc.
Ale gościu!
Dobry, dobry! Ej, nie, nie tak!
Drift!
Całe kółko miało być.
Powiedziałem, że całe kółko.
Miałam...
Nie!
Nie!
Nie.
Miałam jeździć po rondzie. Przypnij się do samochodu, zrobiłam. I jeździ wokół ronda. Zrobiłam.
Jeździ wokół ronda.
No dobra, naciągane, lekko naciągane, ale uznajemy, uznajemy?
Tak!
Uznajemy.
A ty też jedziesz, tak?
Tak, ja C. Zapierdalaj! Szybciej! Yeah!
A to się im wytłumaczy, że w momencie, kiedy ona zahamuje, on będzie kurwa sunął z prędkością, nie wiem, dwudziestu kilometrów na godzinę, to przypierdoli głową w ten samochód? Krzyż dalej szybciej. Ogólnie był taki pomysł. Z Jasiem miałem nagrać coś takiego, kto się wcześniej obsra, mianowicie podczepić sanki pod samochód i kto pozwoli, kto pozwoli jechać kierowcy z większą prędkością, czyli wiecie, nie wiem, dwadzieścia kilometrów na godzinę, trzydzieści i w pewnym momencie, jak już będzie za szybko, to zaczniesz krzyczeć, proszę się zatrzymać, no i ten.
To jest zaliczone zadanie!
Przechodzimy do mojego zadania.
Nie wejdę do bobra, nie ma opcji, żebym wszedł do bobra.
Jakiego bobra?
Bobr to był.
A ty chuj dobrze.
Jestem w szoku, jestem
Świadczenie, bo dział. Tam ciepło? Wietnamu, nie? Tragedia. Ale obleśne to jest!
Dobra, Maciej, Jest rajzerem!
Dawaj, dawaj!
O Boże, oni to robią, oni to naprawdę robią.
Wchodzimy.
Ręce do góry!
Dobra, już jeszcze się...
Liczcie czas, liczcie czas!
Morsowanie! Stary ci nie?
Oddychaj.
Tak szczerze, nigdy w życiu bym nie wszedł, kurwa, do jakiejś obleśnej rzeki. Nieważne, czy by było ciepło, zimno, czy by się paliło, no nie wiem, kurwa, no. Na bank tam ścieki jakieś spływają, czy coś. A.
Morsowanko, moi drodzy!
Dobra, k***a!
Nie, zostajemy na...
Kończ odcinek!
Kończ odcinek!
Moi drodzy!
Kończcie odcinek, dawaj.
Moi drodzy! Jeżeli jesteście prawdziwymi turboszefami, morsujcie jak my!
Tak! Wbijajcie lajki i subskrypcje, bo do lutego musimy mieć pięćset tysięcy, moi drodzy!
I obserwujcie!
Lecimy, G G, widzimy się w następnym odcinku jutro o szesnastej, cześć! Stary, jest mi tak zimno, ja w ogóle stóp nie czuję, ja biegłem, ja się czułem, jakbym miał buty, stary. Bo powoli traciłem czucie.
Twierdzi, że jesteś kurwą sześćdziesiąt i follow kupujesz i jebiesz widzów na kasę, weź tam wbij sam ogarnij sytuację, bo cringe.
Channel switched. Sound resumed.
Dobra, o, społkowałem go, zobaczymy.